Jest Pani pedagogiem z wieloletnim doświadczeniem, ogromnym, a szczególnie właśnie pedagogiem wczesnoszkolnym, pedagogiem również przedszkolnym. Mówiła Pani dzisiaj o tym, że taki pedagog wczesnoszkolny przede wszystkim powinien umieć diagnozować dziecko, tak aby w tej grupie dzieci potrafić wyrównać szanse, bo te dzieci są różne, mają różne poziomy inteligencji emocjonalnej, poznawczej i o to tutaj chodzi, a nie o edukowanie pod system oceniania już na tym etapie. No ale też niestety postawiła Pani tezę, że współcześni nauczyciele tego nie potrafią, nie są uczeni. Jaki jest problem?
Znaczy, generalny problem dotyczy samego pro, programu kształcenia nauczycieli na uniwersytetach. Ja śmiem twierdzić, że w momencie śmierci pana profesora Ryszarda Więckowskiego, czyli jak gdyby twórcy pedagogiki wczesnoszkolnej, te programy się jak gdyby rozjechały, czyli każda, każda uczelnia szkoli czy kształci nauczycieli z pewnych zagadnień, do których jak gdyby ma wykładowców, a nie kształci na zasadzie skonstruowanego, dobrego programu, tak, który jest potrzebny, żeby tego nauczyciela dobrze przygotować do swojej roli, kiedy pójdzie do przedszkola i do, do klas jeden trzy. Ja nie twierdzę, że ci ludzie, którzy studiują, czyli ci młodzi studenci, że oni mają złe intencje. Nie, wręcz odwrotnie. Ktoś, kto współcześnie idzie do przedszkola i do klas młodszych uczyć, ma przecież świadomość, jakie są współczesne dzieci, bardzo aktywne, czasami nadaktywne. Czyli to studenci są na pewno intencjonalnie cudownymi ludźmi, natomiast nie otrzymują stosownych narzędzi, żeby dobrze uczyć, czy dobrze się zajmować dziećmi, a w sposób szczególny nie otrzymują narzędzi diagnozy rozwoju dzieci. To jest wielki problem, bo tak jak powiedziałam podczas tutaj tego spotkania, szybciutko taką dziurę w umiejętnościach zapełniają jakieś wydawnictwa i tworząc wtedy takie narzędzia, które są nieadekwatne do rozwoju dzieci. Narzędzia diagnozy, która właściwie nie jest diagnozą. Jest to trudny problem. Dlaczego? Dlatego, żeby nauczyć się diagnozy, diagnozy rozwoju dziecka, to trzeba się nauczyć diagnozy mowy, diagnozy w ogóle rozwoju też myślenia logicznego. I taka diagnoza trwa długo, bo to jest kwestia obserwacji, obserwacji długofalowej. I teraz jak się tę obserwację robi? W trakcie zajęć, codziennie. Czyli generalnie by musiał być zmieniony program uczenia, kształcenia studentów, którzy chcą być nauczycielami, w takim kierunku, żeby ich praca codzienna w szkole, w przedszkolu była pracą diagnozującą. A to wymaga po prostu no, jakiejś pewnej reformy programowej, tak, na uczelniach. I, i po to dzisiejsza debata, żeby to po prostu uświadomić, bo jest tutaj też obecny dziekan Wydziału Pedagogiki Uniwersytetu Warszawskiego i mam nadzieję, że takie rozmowy na temat zmiany, zmian programowych gdzieś tam w tych gremiach profesorskich być może się rozpoczną. Kolejny problem to jest taki, że żeby nauczyć tej diagnozy, studenci by musieli rzeczywiście mieć praktyki studenckie, czyli wchodzić do klas, do przedszkoli i być razem z tym nauczycielem, który uczy, tak, przez ileś tygodni, nawet miesięcy, żeby obserwować, jak ten nauczyciel sobie z tą diagnozą radzi, bo to jest tylko i wyłącznie umiejętność praktyczna, oczywiście uzupełniona o pewną oczywiście intelektualną wiedzę, którą się pozyskuje z psychologii rozwojowej, tak, z psychologii klinicznej, z samej psychologii uczenia się, tak, a to są potężne dyscypliny. Także braki w tym zakresie powodują, że nauczyciele nie diagnozują rozwoju, tylko w zasadzie oceniają, tak jak to było kiedyś za czasów edukacji przedmiotowej w klasach jeden trzy, czyli w nauczaniu początkowym, bo teraz mamy edukację wczesnoszkolną, to są zupełnie dwa inne obszary. Edukacja to jest coś holistycznego, wychowującego, formacyjnego. Nauczanie to było nauczanie przedmiotowe.
No właśnie, czyli jak nie ma diagnozy rozwojowej, to wchodzą wydawnictwa, czyli podręczniki, testowanie i oceny już w klasach jeden trzy. Coraz bardziej to jest niestety powszechne. Jakie to może mieć konsekwencje dla uczniów, no takie też długofalowe?
Przede wszystkim to jest niezgodne z prawem, od tego trzeba wyjść, dlatego że ustawa o systemie oświaty wyraźnie mówi o tym, że w klasach jeden trzy nie mamy żadnych ocen. Ani oceny bieżącej, ani nie mamy oceny cyfrowej na półrocze czy na koniec. Mamy zatem ocenę opisującą, czyli opisową, przy czym ta ocena opisowa to nie jest jak gdyby wypowiedzenie się słowami na temat piątki, bo dziecko powiedziało wierszyk. Nie, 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 to nie o to chodzi. Ten opis jest właśnie opisem rozwoju dziecka, czyli do jakiego etapu poprzez działania edukacyjne nauczyciel z tym dzieckiem doszedł, tak? Od powiedzmy tam pierwszego września do połowy roku. I taka ocena opisowa, jak jest skonstruowana w ustawie, ona jest konsekwentna z koncepcją, która jest w podstawie programowej. Natomiast jeżeli nauczyciele uważają, że uczą w systemie kształcenia zintegrowanego, a mm, tworzą sytuacje, w których oceniają dziecko za to, że ma, nie wiem, coś napisanego w zeszycie, czwórką, piątką, to są przede wszystkim niekonsekwentni, bo tak naprawdę niszczą budowę motywacji do uczenia się dzieci w ogóle. Dzieci nie uczą się dla procesu uczenia, żeby poznawać świat, cieszyć się z tego poznania, emocjonalnie to poznanie wzmocnić, bo dzieci najczęściej się cieszą z odkryć, tylko dzieci się zaczynają cieszyć z cyferek, tak jak to było kiedyś. I my już dawno przecież jako pedagodzy zanegowaliśmy taką formę wspierania i motywowania dzieci. Ona jest po prostu nieskuteczna, tak? Nieskuteczna, jest wysoce niesprawiedliwa. Tym bardziej, że dzieci, które przychodzą do klasy pierwszej na przykład, one są urodzone każdy w innym miesiącu, prawda? One, To jest różnica między Adasiem, Zosią, Gabrysią, prawda? Każde dziecko jest na jak gdyby innym poziomie rozwoju fizycznego, emocjonalnego, społecznego, poznawczego i tego nie można wyrównać oceną. I tego nie należy wyrównywać. My powinniśmy tak uczyć, aby optymalizować warunki uczenia i stwarzać szanse rozwojowe dla wszystkich dzieci.
No jednak nauczyciele czasami w trzecich, często już w drugich klasach stawiają cząstkowe oceny, tłumacząc to tym, że no ale dziecko pójdzie do czwartej klasy, tam będzie miało wysyp ocen, więc niech się przygotuje bardziej stopniowo, więc my już po prostu mu stawiamy te oceny, żeby wiedział, jak to wygląda. No jak pani skomentuje takie zachowania?
To jest w ogóle nielogiczna wypowiedź, dlatego że oczywiście e, można przygotować dziecko do systemu cyfrowego, nie wiem, pod koniec trzeciej klasy, na takiej zasadzie, że już niedługo będziecie w czwartej klasie, więc tak to będzie wyglądało. Natomiast, żeby robić to w drugiej klasie, to już jest w ogóle jakieś, jakieś totalne nieporozumienie, dlatego że każdy człowiek, który w swoim życiu nawet spotyka jakąś zupełnie nową sytuację, jest naturalnie wyposażony w coś, co się nazywa adaptacja, prawda? Czyli jeżeli dziecko kończące trzecią klasę jest wyśpiewane, wytańczone, czyta, cieszy się z tego czytania, miało dużo przygód, jest usatysfakcjonowane pracą, nauczyciel dopieścił to dziecko w, takim, w takich kategoriach sukcesu, prawda, i tak dalej, i tak dalej, i ma o sobie świadomość, że, że umie to wszystko, czego miał się nauczyć, to nawet jeżeli spotka za dwa, trzy miesiące zupełnie innego nauczyciela, który będzie inaczej oceniał, to to dziecko z pewną wiarą, tak, i, i, i taką mocą, którą ma w sobie, po prostu otworzy się na adaptację, prawda? Często zapominamy o tym, że adaptacja to jest akomodacja i asymilacja. To są jak gdyby dwa procesy. Jeden z nich mówi o tym, że to dziecko będzie się do czegoś nowego przystosowywało, ale również ten nauczyciel, który będzie stawiał te oceny cyfrowe, też wie, że ma dopiero to dziecko, które przyszło z trzeciej klasy i też od razu nie będzie przecież stawiał jedynek, prawda? Także troszeczkę jest to taki slogan, mi się wydaje, taki stereotyp, z którego powinniśmy zrezygnować. Bardziej powinniśmy jako nauczyciele traktować edukację wczesnoszkolną jako czas formowania tego ucznia, tak? Przygotowania go do tego, żeby zastartować w klasie czwartej. Ja bym nawet powiedziała tak, bardziej bym się bała tego, że dzieci w czwartej klasie będą mieć od razu pięciu, sześciu, siedmiu nauczycieli, a w trzeciej klasie mi, dzieci miały tylko jednego, niż tych ocen cyfrowych, prawda? Dlatego, że dobrze, mm, szczęśliwie jak gdyby wykształcone dziecko w klasach jeden trzy, które ma zbudowany motyw do pracy, które ma samoświadomość, że jest dobrym już uczniem, że tyle się nauczyło, on przejdzie do czwartej klasy bez problemu. To jest kwestia po prostu złego myślenia nauczycieli, jakieś, jakieś, jakieś stereotypy, które, nie wiem, ciągną się od lat. I ja z tym po prostu powolutku walczę i to już publicznie, bo my krzywdzimy dzieci tymi ocenami. Dlaczego? Dlatego, że cały świat to jest tylko jeden wielki ranking, prawda? Ranking y, dzieci, ranking szkół, y, też y, ciągle są konkursy, tu Miss Piękności, tu to, tu tamto. I te dzieci tak naprawdę naśladują nas, naśladują te rankingi i tracą w tym momencie swoją spontaniczność i dążą nie do tego, co się nazywa rozwojem i rzeczywiście poznaniem świata, dojściem do prawdy piękna, dobra, tylko dążą no, do takich populistycznych konkursów, bo ja już widzę, że to się dzieje. Tak? Czyli ocenianie nie jest potrzebne, żeby zmotywować młodego, małego człowieka do rozwoju. Absolutnie nie.